Cześć! Dzisiaj wlatuje wczorajsza premiera. Wczoraj już niestety nie było czasu, żeby Wam to nagrać. Mamy krzyżówkę X X L, jest to kolejne wznowienie za dziesięć złotych i maksymalnie możemy zgarnąć w niej sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Powiedziałbym, że dość mało jak na tak dużą zdrapeczkę. Mamy trzy, pewnie dzisiaj trzech nie zdążę wydrapać, bo jak wiecie, troszkę z tym schodzi. Przynajmniej mi schodzi troszkę z tymi krzyżówkami. Także resztę pewnie dogram w wolnej chwili, może na poniedziałek dostaniecie. Któż to wie. Oczywiście w komplecie była loteriada, którą już zarejestrowałem. Także było. Niestety na teraz z niej nic nie wygraliśmy. Możemy wziąć udział w losowaniu Toyoty Aygo albo tych siedmiu tysięcy złotych lub dodatkowych nagród, które tam są. Nie przedłużajmy, zobaczmy, jak nam pójdzie. Dobra, tu mamy kodzik, a tu mamy literki.
Mamy pierwszy wyraz, ale musimy mieć minimalnie trzy słowa. <clears throat> To to by było na tyle. Także w pierwszej mamy jeden, dwa wyrazy, nie chcę być inaczej, czyli nie mamy nic. Braku. W drugiej jeden i to by było na tyle. A, przepraszam, tu jeszcze mamy zetkę, ale ona też nic nie zmienia. W trzeciej mamy jeden, drugi i trzeci, czyli de facto trafiona. Za trzy słowa mamy dziesięć złotych. Koszt zdrapki dycha, wraca do nas dycha i na tym dzisiaj skończę. No i tak jeszcze muszę to zmontować, wrzucić Wam, a reszta zapewne w poniedziałek. Także jak się podobało, zostawcie łapeczkę, jakiś komentarz, ewentualnie subskrypcję, bo fajnie byłoby dojść do tysiąca w tym roku. Dzięki, cześć!